Przecież mam dużo paliwa jeszcze.
O nie.
Co się stało?
Coś mi się zbagowało. Ja na mapie... Ty, Michał, jedziesz tymi, tak? Z tymi rurami?
No.
Aha. Bo ty u mnie ogólnie rzecz biorąc stoisz cały czas przy bramie na te tereny fabryczne, a te rury sobie wiszą w powietrzu.
<laughs>
No mi na barku pokazywało teraz, że nie ma w zasięgu w ogóle.
No, przesiadaj się do tego samochodu. Te rury są w powietrzu, one tu jedą same, bez niczego.
Rury jadą same.
Jezus, jak to wygląda.
A u ciebie, Łukasz, jak wygląda ta przyczepa? <laughs>
<clears throat> Czekaj, już patrzę.
Jest przypięta do niczego?
U mnie ty się teleportowałeś teraz do tej przyczepy <laughs> i latasz po całej mapie z nią. Ale mam materiał na film. Mhm. Ten woron jest pod mapą.
No. Ja młodzi muszę robić wspólne w pliku gry.
Co tu się dzieje? Gdzie nie pojedziesz, tam dziury w drodze.
<laughs> Jak nie dziury, to remont.